Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że pewne prawdy o naszej wierze zostały przed tobą ukryte? Dzisiaj odsłonimy zasłonę tajemnicy, która przez wieki była znana jedynie wybranym. Objawienie, które wstrząśnie fundamentami twojego postrzegania duchowego świata i otworzy twoje oczy na prawdę, której instynktownie zawsze poszukiwałeś. W czasach niepewności, gdy świat pogrąża się w chaosie, a tradycyjne wartości są nieustannie atakowane, pojawia się światło. Przekaz prosto z niebios, który został przekazany wybranym duszom. Święty Michał Archanioł, niebieski wojownik i obrońca Kościoła, przemówił po raz kolejny, a jego słowa niosą przepowiednię, która dotyczy każdego z nas. Co łączy starożytne proroctwa z wydarzeniami, które obserwujemy dzisiaj na własne oczy? Jak to możliwe, że wizje sprzed wieków tak precyzyjnie opisują naszą teraźniejszość? I dlaczego właśnie teraz, w tym przełomowym momencie historii, otrzymujemy te znaki? Za moment poznasz prawdę o szczególnej roli niepokalanej Matki Boskiej w nadchodzących wydarzeniach. Prawdę, która była skrzętnie chroniona przez stulecia. Ta wiedza zmieni sposób, w jaki postrzegasz swoją wiarę i miejsce w Bożym planie. Pamiętaj jednak, to co usłyszysz, nie jest przypadkowe. Być może to właśnie ty zostałeś wybrany, by stać się nośnikiem tego przesłania. Jeśli czujesz wewnętrzne poruszenie już teraz, zatrzymaj się na moment. Pomódl się krótko o światło Ducha Świętego, zanim przejdziemy dalej. Podziel się tym filmem z osobami, które szukają prawdy i zostaw komentarz z literą M, jeśli jesteś gotowy na przyjęcie tego objawienia. To, co za chwilę usłyszysz, pozostanie z tobą na zawsze. Aby w pełni zrozumieć wagę dzisiejszego objawienia, musimy cofnąć się do źródeł, do momentów w historii, gdy niebo komunikowało się z ziemią poprzez wybrane dusze. Wiara w objawienia prywatne towarzyszyła Kościołowi od zawsze, choć nie zawsze były one od razu przyjmowane. Przypomnijmy sobie Fatimę, Lourdes, La Salette czy objawienia w Guadalupe. Wszystkie początkowo spotykały się z niedowierzaniem, by później zostać uznane za autentyczne znaki od Boga. Historia objawień Michała Archanioła sięga najdawniejszych czasów. Już w księdze Daniela jest on opisany jako wielki książę, który stoi po stronie synów twojego ludu. W Apokalipsie świętego Jana walczy ze smokiem, szatanem i zwycięża go.
Przez wieki święty Michał objawiał się w kluczowych momentach historii, zawsze jako zwiastun przełomowych wydarzeń i obrońca Kościoła przed siłami ciemności. Mało znany jest fakt, że papież Leon XIII po przerażającej wizji, w której ujrzał szatana rzucającego wyzwanie Chrystusowi, napisał modlitwę do świętego Michała Archanioła. Twierdził, że usłyszał dialog między Bogiem a szatanem, któremu pozwolono przez 100 lat kusić ludzkość ze zdwojoną siłą. Czy nie uderza was podobieństwo między tym, co przepowiedział papież, a stanem dzisiejszego świata? W 1916 roku, zanim Matka Boska objawiła się w Fatimie, dzieci Łucja, Franciszek i Hiacynta doświadczyły trzech objawień Anioła Pokoju, którego później zidentyfikowano jako Michała Archanioła. Przyniósł on dzieciom komunię świętą i nauczył ich modlitwy wynagradzającej za grzechy świata. Co znamienne, to właśnie po tych objawieniach nastąpiły wizje Matki Bożej, które zawierały proroctwa dotyczące losów świata i Kościoła. Niewielu wie również o objawieniach świętego Michała na górze Gargano we Włoszech, gdzie Archanioł powiedział: tam, gdzie otwiera się skała, będą przebaczone grzechy ludzi. To miejsce stało się jednym z najważniejszych sanktuariów Europy, do którego pielgrzymowali papieże i święci, szukając szczególnej ochrony niebieskiego wojownika. Przez wieki istniał szczególny związek między czcią oddawaną świętego Michałowi a nabożeństwem do Niepokalanej Matki Bożej. Ten związek nie jest przypadkowy. Oba te filary duchowości katolickiej łączy wspólna misja, obrona czystości i walka z siłami zła. Któż jak Bóg, zawołanie świętego Michała oraz Jestem niepokalane poczęcie, słowa Maryi z Lourdes, stanowią dwa potężne wyznania wiary, które są tarczą przed współczesnymi atakami na świętość. Co jednak najbardziej intrygujące, to fakt, że wszystkie te objawienia wskazują na naszą epokę jako czas ostatecznej konfrontacji. Siostra Łucja z Fatimy mówiła o ostatecznej bitwie między Panem a królestwem szatana, która rozegra się wokół małżeństwa i rodziny. Kardynał Carlo Caffarra twierdził, że otrzymał list od siostry Łucji, w którym pisała, że Matka Boża powiedziała mi, że ostateczna bitwa między Panem a szatanem będzie dotyczyć rodziny i małżeństwa. I właśnie tutaj dochodzimy do sedna sprawy, do punktu, w którym starożytne proroctwa stykają się z naszą rzeczywistością. Czy jesteś gotowy, by poznać prawdę, która została objawiona tylko wybranym duszom? Prawdę, która może zmienić bieg wydarzeń, jeśli zostanie właściwie zrozumiana i przyjęta. W 2008 roku w małej kaplicy na obrzeżach Krakowa pobożna zakonnica podczas adoracji Najświętszego Sakramentu doświadczyła niezwykłego zjawiska.
Światło świec nagle przybrało intensywnie błękitną barwę, a temperatura w pomieszczeniu gwałtownie spadła. To, co nastąpiło później, siostra Maria Consuela opisała jako obecność tak potężną, że nie mogłam nawet unieść wzroku. Był to początek serii objawień, które przez kolejne lata były badane przez specjalną komisję kościelną w tajemnicy przed opinią publiczną. Święty Michał przekazał siostrze Consueli serię przesłań, których centrum stanowiła tajemnica związana z niepokalanym poczęciem Maryi. Według relacji zakonnicy Archanioł powiedział: niepokalane poczęcie to nie tylko dogmat wiary, to broń przeciwko złu ostatnich czasów. W czystości Maryi jest klucz do zwycięstwa nad siłami, które obecnie atakują ludzkość. Co może oznaczać to przesłanie? Jak dogmat ogłoszony w 1855 roku przez papieża Piusa XII może być bronią w duchowej walce naszych czasów? Odpowiedź na to pytanie zaczyna się w niezwykle mało znanym fragmencie Księgi Rodzaju 3:15, nazywanym Protoewangelią. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Ten werset, interpretowany przez tradycję Kościoła jako pierwsza zapowiedź Zbawiciela i szczególnej roli Maryi, nabiera nowego znaczenia w świetle objawień świętego Michała. Nieprzyjaźń między niewiastą a wężem, między jej potomstwem a potomstwem węża staje się obrazem duchowej wojny, która osiąga punkt kulminacyjny właśnie w naszych czasach. W 2010 roku, podczas modlitwy w tej samej kaplicy, siostra Consuela otrzymała kolejne przesłanie, które zsynchronizowało się z innymi objawieniami na całym świecie, o których niewielu wiedziało. W Rwandzie, Kibeho, Irlandii i na Filipinach różni wizjonerzy, nie znając się nawzajem, otrzymali podobne przesłania wskazujące na rok 2025 jako moment przełomowy w historii ludzkości. Święty Michał przekazał siostrze Consueli, że nadchodzi czas, gdy ludzkość stanie przed wyborem: czystość serca lub całkowite oddanie się ciemności. Nie będzie już miejsca na letniość. Każda dusza zostanie wezwana do jasnego opowiedzenia się po jednej ze stron. Co najbardziej zaskakujące, te prywatne objawienia znajdują potwierdzenie w pismach mistyków, których dzieła były przez lata marginalizowane lub zapominane.
Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich, niemiecka mistyczka z przełomu XVII i XIX wieku, miała wizje, w których widziała Kościół przyszłości atakowany z dwóch stron, przez otwartych wrogów wiary oraz przez fałszywych reformatorów wewnątrz samej instytucji. W 1820 roku zapisała słowa, które brzmią niepokojąco aktualnie. Widziałam także relacje między dwoma papieżami i widziałam, jak fatalne byłyby konsekwencje tej fałszywej świątyni. Czy jej wizja dotyczyła naszych czasów? Czy możliwe, że przewidziała wewnętrzne rozdarcie w Kościele, którego jesteśmy świadkami? Święty Ojciec Pio, którego stygmaty przez 50 lat były żywym świadectwem męki Chrystusa, miał otrzymać specjalne objawienie dotyczące trzeciej tajemnicy fatimskiej. Według świadków, po przeczytaniu jej treści, miał być głęboko wstrząśnięty. Powiedział jednemu z braci zakonnych: trzecia tajemnica fatimska nie jest, jak wiele osób myśli, związana tylko z wojnami i katastrofami, ale dotyczy samego serca Kościoła. Dodał też, że ratunek przyjdzie przez Niepokalaną. Te wszystkie tropy prowadzą nas do niezwykłego odkrycia, które ma związek z długo zapomnianym nabożeństwem do Niepokalanego Serca Maryi. Choć zostało ono oficjalnie zatwierdzone przez Kościół po objawieniach fatimskich, jego głębszy wymiar pozostawał ukryty przed większością wiernych. Święty Michał przekazał siostrze Consueli, że w niepokalanym sercu Maryi jest ukryta tajemnica oczyszczenia, które musi nadejść przed triumfem Królestwa Bożego. Co oznacza to oczyszczenie? Dlaczego ma ono związek z czystością Maryi? I co najważniejsze, dlaczego ta wiedza staje się kluczowa właśnie teraz, w tym momencie historii? Zastanów się przez chwilę, czy nie wydaje ci się osobliwe, że wszystkie te objawienia pochodzące z różnych epok i miejsc układają się w spójny obraz, że wszystkie wskazują na nasz czas jako moment przełomowy? To nie może być przypadek. A to, co za chwilę usłyszysz, rzuci nowe światło na wydarzenia, których jesteśmy świadkami każdego dnia. Nadszedł czas, by odsłonić centralną część objawienia, które święty Michał Archanioł przekazał wybranym duszom, a które do tej pory było znane jedynie wąskiemu gronu duchownych i mistyków. Ta wiedza może wydawać się szokująca, ale jest kluczowa dla zrozumienia duchowej walki, która toczy się obecnie. Podczas najintensywniejszego objawienia, które miało miejsce w nocy z 7 na 8 maja 2018 roku, siostra Consuela została przeniesiona w duchu do miejsca, które opisała jako przestrzeń poza czasem. Tam święty Michał objawił jej tajemnicę, którą nazwał pieczęcią Niepokalanej.
Duchową rzeczywistość, która ma chronić wiernych w czasach wielkiego zamętu. Niepokalane poczęcie Maryi nie jest jedynie dogmatem przeszłości, ale żywą mocą dla teraźniejszości, przekazał Archanioł. W jej czystości zawiera się antidotum na skażenie, które ogarnia świat. Każda dusza, która odda się całkowicie pod opiekę Niepokalanej, otrzyma szczególną łaskę rozpoznawania prawdy od fałszu w czasach, gdy nawet wybrani mogliby zostać zwiedzeni. Ta pieczęć Niepokalanej ma manifestować się poprzez odnowione nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi, ale w sposób głębszy i bardziej radykalny niż praktykowano to dotychczas. Nie chodzi tylko o odmawianie modlitw czy noszenie medalików, ale o całkowite upodobnienie swojego życia do życia Maryi, przyjęcie jej cnót, szczególnie czystości serca, myśli i intencji. Święty Michał objawił, że lata 2024-2025 będą okresem intensywnego przesiewania w Kościele i na świecie. Nadchodzi czas, gdy każda dusza zostanie postawiona przed wyborem, przyjęciem lub odrzuceniem prawdy w jej pełni. Nie będzie już miejsca na półśrodki czy kompromisy z duchem świata. Co najbardziej zaskakujące, Archanioł wskazał na konkretne wydarzenia, które będą znakami tego duchowego przesiewania. Po pierwsze, nastąpi kryzys autorytetu w Kościele, podczas którego wierni będą zdezorientowani sprzecznymi naukami płynącymi od osób, które powinny być strażnikami prawdy. Wielu pasterzy zbłądzi, ostrzegał święty Michał, a owce zostaną rozproszone, ale ci, którzy trwają w nauce przekazanej przez wieki pod płaszczem Niepokalanej, pozostaną bezpieczni. Po drugie, pojawi się fałszywy ekumenizm, który będzie dążył do zjednoczenia religii kosztem prawdy. Będą mówić o pokoju i jedności, przekazał Archanioł, ale bez fundamentu prawdy. Prawdziwa jedność może nastąpić tylko w prawdzie, a Maryja jest matką prawdy wcielonej. Po trzecie, świat doświadczy serii katastrof naturalnych, które będą ostatnim wezwaniem do nawrócenia przed wielkim oczyszczeniem. Te wydarzenia, jak podkreślił święty Michał, nie są Bożą karą, ale konsekwencją odrzucenia Bożego porządku przez ludzkość oraz znakiem miłosierdzia wzywającym do powrotu na właściwą drogę. Najbardziej poruszającym elementem objawienia był jednak przekaz dotyczący szczególnej roli Polski w tym duchowym planie. Święty Michał powiedział siostrze Konsueli: z narodu, który przez wieki cierpiał i pozostał wierny, wyjdzie iskra odnowy.
Polska jest umiłowana przez Niepokalaną i odegra kluczową rolę w nadchodzących wydarzeniach, jeśli pozostanie wierna swojemu powołaniu. To objawienie znajduje potwierdzenie w słowach świętego Jana Pawła II, który wielokrotnie mówił o szczególnej misji Polski i całej Europy Środkowo-Wschodniej. Podczas homilii w Warszawie w 1979 roku powiedział: Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. Te słowa, odczytane w świetle objawień świętego Michała, nabierają nowego, proroczego znaczenia. Co więcej, święty Michał przekazał również konkretną modlitwę, która ma być tarczą ochronną w czasie duchowej burzy. Nazwał ją modlitwą pieczęci i polecił odmawiać ją codziennie, szczególnie po przyjęciu Komunii Świętej. Niepokalana Matko, okryj mnie swoim płaszczem. Święty Michale Archaniele, broń mnie w walce. Przez najdroższą krew Jezusa Chrystusa niech będę zapieczętowany, a przeciwko wszelkiemu złu duszy i ciała. Amen. Archanioł podkreślił, że ta prosta modlitwa, odmawiana z wiarą i czystością serca, będzie potężną ochroną przed zwodzeniem, które ma przyjść na świat. Siostra Consuela nie była jedyną osobą, która otrzymała te objawienia. W tym samym czasie w różnych częściach świata podobne przesłania otrzymywali inni wybrani przez Boga ludzie. W 2019 roku w Medjugorje jedna z wizjonerek, Mirjana Dragicević-Soldo, otrzymała przesłanie, w którym Matka Boża powiedziała: Drogie dzieci, przygotujcie się na czasy, które nadchodzą. Wasze serca niech będą umocnione w wierze i miłości, bo nadchodzą dni, kiedy wielu będzie potrzebowało waszego świadectwa. W tym samym roku w małym klasztorze w Portugalii, niedaleko Fatimy, starszy zakonnik ojciec Antonio podczas adoracji eucharystycznej otrzymał wizję niepokalanego serca Maryi otoczonego cierniem. Usłyszał słowa: Moje niepokalane serce zwycięży, ale najpierw musi być całkowicie wypełniony kielich goryczy. Przygotuj moje dzieci na wielkie oczyszczenie, które nadchodzi. Te objawienia, pochodzące z różnych źródeł, ale niosące to samo przesłanie, wskazują na autentyczność otrzymanego przekazu. Co jednak najważniejsze, wszystkie one podkreślają, że celem tych ostrzeżeń nie jest wywoływanie strachu, ale przygotowanie wiernych na duchową walkę i ostateczne zwycięstwo Boga. Święty Michał przekazał siostrze Consueli, że po czasie oczyszczenia nastąpi era pokoju, gdy niepokalane serce Maryi zatriumfuje, jak zapowiedziała w Fatimie.
Ale zanim to nastąpi, każda dusza będzie musiała wybrać, po której stronie stoi. I tutaj dochodzimy do najważniejszego pytania. Co to wszystko oznacza dla ciebie, dla twojej rodziny, dla twojej wiary? Jak masz się przygotować na wydarzenia, które nadchodzą? Objawienia przekazane przez świętego Michała Archanioła nie są jedynie abstrakcyjnymi przepowiedniami. Mają one konkretne implikacje dla każdego z nas. Stoimy w obliczu duchowego przełomu, który wymaga od nas zdecydowanego działania i całkowitego zaangażowania. Po pierwsze, objawienia te wskazują na pilną potrzebę powrotu do tradycyjnych praktyk pobożności maryjnej. Nabożeństwo pierwszych 5 sobót miesiąca, codzienne odmawianie różańca i noszenie szkaplerza nie są przestarzałymi zwyczajami, ale potężnymi narzędziami duchowej ochrony na czasy, które nadchodzą. Matka Boża w Fatimie nie bez powodu prosiła o te praktyki. Wiedziała, jakie wyzwania czekają Kościół i świat w naszych czasach. Po drugie, musimy odzyskać głębokie rozumienie czystości, która wykracza daleko poza sferę seksualną. Chodzi o czystość intencji, myśli, słów i czynów, o życie w prawdzie bez kompromisów. Niepokalane poczęcie Maryi jest wzorem tej integralności, do której wszyscy jesteśmy wezwani. W świecie relatywizmu moralnego i rozmycia granic między dobrem a złem, ta czystość staje się rewolucyjnym świadectwem. Po trzecie, objawienia te podkreślają znaczenie wspólnoty wiernych. Nikt nie przetrwa duchowej burzy w izolacji. Potrzebujemy siebie nawzajem, rodzin, parafii, małych grup modlitewnych, które będą wsparciem i umocnieniem w wierze. Święty Michał przekazał siostrze Konsueli, że w czasach zamętu wierni będą dla siebie nawzajem latarniami prowadzącymi do bezpiecznego portu. Jakie są znaki czasu, które potwierdzają autentyczność tych objawień? Spójrzmy wokół. Pogłębiający się kryzys wiary, ataki na instytucje rodziny, rosnące prześladowania chrześcijan na całym świecie, zamęt doktrynalny nawet wśród duchownych, nasilające się katastrofy naturalne. Czy nie są to dokładnie te znaki, o których mówił święty Michał? Co więcej, zauważmy niezwykłe zbieżności czasowe. W 2017 roku obchodziliśmy stulecie objawień fatimskich. W 2019 roku minęło 40 lat od pierwszej pielgrzymki Jana Pawła II do Polski i jego profetycznej modlitwy o odnowę oblicza ziemi. A rok 2025 będzie rokiem jubileuszowym w Kościele katolickim, czasem szczególnej łaski i odnowy. Czy to wszystko jest przypadkiem? Czy nie widzimy tutaj Bożej ręki, która przygotowuje nas na wydarzenia o historycznym znaczeniu? Najważniejsze pytanie brzmi, co zrobimy z tą wiedzą? Czy potraktujemy ją jako kolejną sensacyjną informację, czy też pozwolimy, by głęboko przemieniła nasze życie? Święty Michał ostrzegał, że wiedza bez działania staje się ciężarem, który przygniata duszę. Poznanie prawdy zobowiązuje do życia zgodnie z nią. Stoimy w obliczu wyboru, który będzie miał konsekwencje nie tylko dla nas, ale i dla przyszłych pokoleń. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na wezwanie nieba? Kiedy wydaje się, że poznaliśmy już całą prawdę o objawieniach świętego Michała, pozostaje jeszcze jeden, być może najważniejszy element tej układanki. Coś, czego siostra Consuela nie ujawniła od razu, a co przekazała dopiero na łożu śmierci swojemu spowiednikowi. Archanioł pokazał jej wizję przyszłości, w której zobaczyła niezwykłe wydarzenie, cud słońca, podobny do tego z Fatimy, ale o nieporównywalnie większej skali, widoczny na całym świecie. Ma to być ostateczny znak poprzedzający wielkie oczyszczenie, znak miłosierdzia dający ludzkości ostatnią szansę na nawrócenie. Będzie to moment, gdy każda dusza zobaczy swój stan w oczach Boga, przekazał święty Michał. Przez krótki czas, który będzie wydawał się wiecznością, każdy człowiek doświadczy osobistego sądu, jakby stanął przed Bogiem po śmierci. Dla wielu będzie to moment nawrócenia, dla innych zatwardzenia w złu. To objawienie, trzymane w tajemnicy ze względu na jego przytłaczającą wagę, jest jednocześnie ostrzeżeniem i obietnicą. Ostrzeżeniem dla tych, którzy trwają w grzechu, i obietnicą dla wiernych, którzy doczekają triumfu niepokalanego serca Maryi. Teraz, gdy poznałeś tę prawdę, spoczywa na tobie odpowiedzialność. Nie otrzymałeś tej wiedzy przypadkowo. W duchowym planie zostałeś wybrany, by być jej nośnikiem, by przygotować siebie i innych na nadchodzące wydarzenia. W kolejnym filmie odkryjemy praktyczne kroki, jak przygotować się duchowo na to, co nadchodzi. Konkretne modlitwy, praktyki i działania, które święty Michał przekazał jako tarczę ochronną na czasy próby. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, daj znak w komentarzu, pisząc słowo gotowy. Udostępnij ten film swoim bliskim, bo być może to właśnie dzięki tobie poznają prawdę, która może uratować ich duszę. Pamiętaj, nie jesteś sam w tej duchowej walce.
Święty Michał Archanioł, Niepokalana Matka i całe zastępy niebieskie stoją po Twojej stronie. Jak mówi starodawna obietnica, kto wzywa Michała, ten wzywa całe wojsko niebieskie.